Ten odcinek będzie nie o miodzie ani kicie pszczelim, tylko o pokrzywach. Tu Sylwek ze Stowarzyszenia Malinówka. Realizujemy projekt dofinansowany z Funduszu Inicjatyw Obywatelskich. Dzisiejszy odcinek pod tytułem Pokrzywa. Pokrzywa zwyczajna jest użytkowana na wiele sposobów. Jest rośliną leczniczą i kosmetyczną, jadalną i paszową, dostarcza także włókien i barwnika. Jest użytkowana w ogrodnictwie. Z powodu obecności kłująco parzących włosków pokrzywa powoduje bolesne podrażnienia skóry ludzi i zwierząt. Kontakt skóry z włoskami powoduje toksyczne zapalenie skóry. Dolegliwości te możemy łagodzić przez pocieranie podrażnionego miejsca zgniecionymi liśćmi babki lancetowatej, szałwi, mięty lub szczawiu. Już się poparzyłem. Pokrzywy przestają parzyć, jeśli zwiędną lub zastosuje się obróbkę termiczną. Pokrzywa jest rośliną od dawna wszechstronnie użytkowaną, przy czym wśród roślin należy chyba do najbardziej niedocenianych. Jednak my ze względów zdrowotnych polecamy ją używać jako suszone ziele do zaparzania herbat, sok ze świeżych liści, pyszną zupę krem. Nasiona pokrzywy można używać jako dodatek do różnych posypek, mieszane z solą jako sól smakowa. Pokrzywa już w starożytności była uważana za roślinę leczniczą, ale co ważne i dla nas w trudnych czasach pandemii. W dwa tysiące jedenastym badania na mysim modelu wykazały, że aglutynina wytwarzana przez pokrzywę hamuje namnażanie koronawirusa SARS, wywołującego zespół ciężkiej ostrej niewydolności oddechowej. Najlepszym materiałem do przetworów są młode liście pokrzywy. Najlepsze te zbierane w maju. Jesienią zbieramy jedynie nasiona, które, jak wcześniej powiedziałem, służą do robienia różnych posypek, ewentualnie soli yy, pokrzywowych. Tak się nagrywa filmy dynamiczne.